Cześć, zapraszam do opisu, tam znajdziecie również kanały o takiej samej tematyce. Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat hamulców, jak je regulować, jak sprawdzać i co zrobić, żeby działały prawidłowo. Także zapraszam. Pierwszą rzeczą, którą musimy spełnić do poprawnego działania hamulców, jest osiowość koła przedniego, czyli musi ono być po prostu osi pojazdu, inaczej będzie przekrzywione, tarcza będzie źle działać, szczególnie w tylnym kole. Także jeśli wasz pojazd krzywo jedzie, ma przekrzywione półki względem kierunku jazdy, to musicie po prostu najpierw zrobić osiowość, czyli wyregulować tylne koło, następnie z przodu na półkach poluzować śruby i ustawić przedni widelec tak, żeby był w osi. Gdy mamy już te warunki spełnione, musimy wyregulować sobie zacisk. I tutaj mówię o odległości tylnego klocka od tarczy. Nie będzie tego tak widać chyba. Z przodu mamy przedni klocek, z tyłu mamy tylny klocek. I ten tylny klocek jest nieruchomy, stoi w miejscu. I ważne, żeby przerwa między tylnym klockiem a tarczą wynosiła po prostu jak najmniej, ponieważ wtedy zacisk nie ma dalekiej wędrówki, gdy jest dociskany ten klocek i na całym jarzmie sobie wychodzi delikatnie. I musi być to tak zrobione, aby podczas kręcenia koła tarcza nam nie obcierała o klocek, czy też klocek o tarczę, jak to woli powiedzieć. I dystansujemy to podkładkami między jarzmem a lagą. Jak widzicie, w moim przypadku jest to jedna podkładka między lagą a jarzmem i to już wystarczyło. Kolejną rzeczą są te śrubki. Teraz stosuje się dwie śrubki na sprężynkach. One po prostu odpowiadają nam za ustalenie zacisku. To jest zacisk, a jarzma, czyli mocowanie zacisku. I gdy my naciskamy sobie klamkę, widzicie, iż ten zacisk się porusza. Jest to normalne, tak ma być. Ważne, żeby ten zacisk się poruszał równo, czyli i u góry, i na dole tyle samo się wychylał, ponieważ możemy, zobaczcie, przykręcimy go w ten sposób i widzicie, co się dzieje? Teraz tylko dół się przesuwa, a góra stoi w miejscu i już ociera nam o tarczę. I wtedy klocki się nierówno ścierają, cierają się wtedy po skosie. I ważne, żeby te śruby tak sobie ustawić, aby góra i dół chodziły równocześnie. Teraz jest równo, jest ok. Można sobie mierzyć suwmiarką tą odległość, a można też robić tak, jak ja teraz robię, że naciskam klamkę i sprawdzam górę i dół, jak się odchyla, i wtedy po prostu mamy porównanie, tak? Kolejną rzeczą do regulacji zacisku, gdy tutaj na klamce macie za małą siłę hamowania, oczywiście regulacja w tym momencie, gdy regulujemy linkę na maksa wkręcona tutaj musi być.
Luzujemy tą śrubę, przytrzymujemy ramię, dźwigamy do góry, oczywiście linkę wtedy naprężamy i dokręcamy i wtedy mamy te ramię wyżej, co skutkuje tym, iż klocki szybciej nam zabierają. A Wam pokażę, jak wyglądają zużyte klocki, aczkolwiek jeszcze to hamuje, także ja tego nie wymieniam, bo klocki kosztują 9 zł, a cały zacisk 20, ale ja nie będę inwestował. Jak widzicie, tutaj z tyłu cały zacisk skorodowany, ale jest przeczyszczony, pomalowany, przeserwisowany. I tu z tyłu już się kończy ten zakres. Klocki są po prostu tak zjechane, klocki są zjechane i trzeba by było tutaj wymienić klocki. Ale zobaczcie, jak ten zacisk wygląda, jest to skorodowane. Robiłem te śruby w occie, pomogło co prawda, ale 2 dni później tak właśnie znów je rdza chwyciła. I tylny zacisk, jak regulujemy, gdy mamy na przykład jedną regulację jak tutaj. Dolny element zacisku, jak widzicie, jest pływający, czyli tutaj nie ma żadnego pokrętła, nie ustala się tego w żaden sposób, tylko ustalamy za pomocą tego pokrętła, tak jak z przodu. Tutaj jest nieco inna konstrukcja, ponieważ jest sprężynka, która nam to odchyla ten zacisk w tamtą stronę i tutaj regulujemy tylko, można powiedzieć, nachylenie góry względem dołu, żeby to było po prostu w jednej osi z tarczą, żeby ten zacisk nie był przekoszony w bok. Dobrze, także w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeśli podobał Ci się odcinek, daj łapkę w górę, napisz komentarz, co sądzisz o takich banalnych filmikach oraz udostępnij ten kanał. Na razie.